Dzień dobry, profesor Leszek Balcerowicz. Panie profesorze, w ramach ogólnopolskiego tournée Odkrywając Wolność w Nowym Sączu, sukces tej książki, rozeszło się już trzydzieści tysięcy egzemplarzy, to nie tylko promocyjna cena.
No, ludzie nawet po niskich cenach nie kupują rzeczy, które do nich nie przemawiają. <clears throat> Ta książka jest rezultatem czterech lat pracy nad wyborem najlepszych tekstów, to znaczy najjaśniejszych i najgłębszych, na tematy, które powinny być nieobojętne dla każdego świadomego obywatela. Co to jest państwo, czego państwo nie powinno robić, co może dobrze robić, co to jest demokracja, własność.
Kto to jest ten świadomy obywatel? Kto, do kogo ona jest adresowana? Pan się spotyka głównie z młodymi ludźmi podczas tych spotkań.
Spotykam się z młodzieżą w różnym wieku. W związku z tym są, <laughs> bo młodość to jest kategoria ducha. Znam młodych, którzy się zachowują jak starzy i znam starszych wiekiem biologicznie, którzy zachowują się jak młodzi. W związku z tym to są spotkania otwarte, na które przychodzą różni ludzie. Ja uważam, że dąży dążyć do tego, żeby świadomych obywateli było jak najwięcej, a świadomy obywatel to minimum nie daje się oszukać. Politycy są naciskani z różnych stron, w dużej mierze przez grupy roszczeniowe, to znaczy takie, które mówią: daj mi więcej pieniędzy. Jeżeli po drugiej stronie nie ma kontrnacisku, to zwykle politycy ulegają i kończy się to w skrajnym przypadku Grecją. W Polsce mamy od paru miesięcy forsowaną propozycję de facto nacjonalizacji środków, dużej części środków zgromadzonych na, w drugim filarze. <clears throat> Ta kampania, ta propozycja jest popierana przez kampanię tez nieprawdziwych i yy, gdyby to przeszło, było to niesłychaną rzeczą, bo po raz pierwszy po osiemdziesiątym dziewiątym roku doszłoby do nacjonalizacji. No i czas, żeby świadomi obywatele się obudzili. Ja tylko chcę powiedzieć, że ta propozycja zaczyna być dostrzegana z niezwykłym zdziwieniem na świecie i ostatnio jedna z dwóch najbardziej wpływowych gazet na świecie, Wall Street Journal, napisała swój komentarz opublikowany w Rzeczpospolitej w przekładzie i zatytułowany Polskie oszustwo emerytalne.
Polacy o tym nie wiedzą?
W zbyt małym stopniu, bo właśnie mamy za mało świadomych obywateli, którym nie jest obojętne, jakie będzie ich państwo, a również w demokracji przecież manna nie spada z nieba. Trochę trzeba się jako obywatelsko napracować.
Panie profesorze, Polacy nie odkryli tej tytułowej wolności jeszcze?
Polacy lubią o sobie mówić, że oni kochają wolność, ale mają zwykle na myśli to, że tam te jeden procent uczestniczył w, w nieudanych zresztą powstaniach. My na szczęście teraz nie musimy organizować powstań.
My mamy, Polska uzyskała niepodległość i w ramach niepodległości i demokracji trzeba chronić wolność, która jest najbardziej atakowana i jednocześnie jest najważniejsza dla ludzi, to znaczy wolność gospodarcza. A jak ona jest atakowana? No powiedziałem, są grupy roszczeniowe, czyli ludzie, którzy naciskają na państwo, żeby dało więcej. Jeżeli państwo daje więcej, czyli jest więcej wydatków, to muszą być wyższe podatki. A to ogranicza wolność, zwłaszcza przedsiębiorców. Na dodatek bywa tak również w Polsce, że wydatki rosną szybciej niż pozwalają na to podatki, czyli rośnie dług publiczny. Innymi słowy, jeżeli chcemy, żeby demokratyczne państwo tworzyło dobre ramy dla rozwoju gospodarki, to w Polsce potrzebna jest daleko większa systematyczna mobilizacja zwolenników wolności. Próbuję to osobiście robić, żeby tę mobilizację zwiększyć, a także poprzez, poprzez F O R, czyli Forum Obywatelskiego Rozwoju, która jest organizacją pozarządową.
Premier, minister finansów Leszek Balcerowicz nie był naciskany, żeby dawać więcej?
No jasne, w każdym kraju w polityce są naciskani, w Stanach Zjednoczonych też. I problem nie polega na tym, że te grupy znikną, bo nigdy nie znikną. Problem polega na tym, żeby z drugiej strony naciskać, mówić, ja nie chcę mieć wyższych podatków, ja się sprzeciwiam wzrostowi długu publicznego, bo wiem, do czego to może doprowadzić. Jak w Grecji. Tego w Polsce o wiele więcej potrzeba.
Dokona tego sam Leszek Balcerowicz, nawet jeśli wygłosi sześćdziesiąt wykładów w kolejnych sześćdziesięciu miastach w Polsce?
No, wie pan, że to oczywiście jest niemożliwe, natomiast poprzez mobilizację, również ze strony przecież nie tylko mnie, można dążyć do tego, żeby więcej ludzi się obudziło. A żeby nie obudziło się w przykrej sytuacji potem. Nie użyję takiego drastycznego określenia.
Ale nie namawia pan do rewolucji.
Namawiam do aktywności. W Polsce nie mamy dostatecznie dużo żywej demokracji. Demokracja polega między innymi na tym, że jeżeli nas coś niepokoi, uważam, że to jest złe dla mnie, dla kraju, to daję znać tym, kto to proponuje, w jaki sposób. Jest na przykład internet. W Polsce bywa czasami, że ludzie się budzą i reagują przez internet, na przykład w sprawie akta, ale zbyt rzadko. I na dodatek yy, niekoniecznie w takich sprawach, które są bezdyskusyjne. Tu mamy do czynienia z rzeczą bezdyskusyjną. Po raz pierwszy po osiemdziesiątym dziewiątym roku partie rządzące proponują nacjonalizację prywatnych środków. To do tej pory stało się tylko na Węgrzech za Orbana. Na Łotwie nie. W Bułgarii zablokowali. A w Polsce, która podobno tak lubi wolność?
Panie profesorze, jaką Polskę odnajduje pan podczas wizyt w takich miastach jak Nowy Sącz, dwadzieścia, blisko już dwadzieścia pięć lat po osiemdziesiątym dziewiątym roku?
No każdy, kto wędruje po Polsce, a zwłaszcza cudzoziemcy co parę lat, to jeszcze widzi, że to jest Polska odmieniona.
Ja, podobnie jak osoby w starszym wieku, pamiętają, jaka była Polska za poprzedniego ustroju. To było szaro, brudno i beznadziejnie. I to, to, że ludzie uzyskali więcej wolności gospodarczej, a także, że mogą rozliczać, chociaż ciągle robią to za mało, wybieralne władze, również na szczeblu lokalnym, no sprawiło, że mamy odmienioną Polskę, to znaczy odmienione również miasta. No. Rano przed dzisiejszym spotkaniem z młodzieżą odbyłem trzydziestominutowy spacer i widzę, jak zadbany jest Nowy Sącz.
Co pan powie dzisiaj studentom Wyższej Szkoły Biznesu na inauguracji roku szkolnego?
Że wolności, zwłaszcza gospodarczej, trzeba chronić, bo ona jest pod stałym atakiem rozmaitych grup i w Polsce, i gdzie indziej. Jeżeli tego nie ma, to ponosi się konsekwencje. To znaczy stagnacji, wolny rozwój, poszukiwanie pracy za granicą i słabsza pozycja Polski w świecie.
Mhm. Celem tej kampanii Odkrywając Wolność jest to, żeby pan dotarł no nie tylko do, do młodych ludzi w, w różnym wieku. Co Leszek Balcerowicz wynosi z tych spotkań w Polsce?
Tak jest. No przede wszystkim to, że warto się spotykać, bo rzeczy, bo, bo z wieloma kwestiami czy tezami dociera się do ludzi. Nie wszystko jest oczywiste. To jest zrozumiałe, że każdy przeciętnie poświęca swój czas na życie osobiste i zawodowe. I ma niewiele czasu na zainteresowanie się życiem publicznym, a na dodatek wielu polityków, jakby to powiedzieć, wprowadza w błąd, używając sloganów, nieprawd i tak dalej. No i y, odkłamywanie tego w przejrzysty sposób, ja uważam, że jest bardzo ważną taką służbą publiczną.
I nie martwi pana to, że przez te minione dwadzieścia pięć lat aktywność obywatelska, społeczna e, raczej wygasa niż e, ma tendencję wzrostową?
Znaczy nie wiem, czy wygasa, natomiast na pewno zaroś, rośnie za wolno po tej stronie, która jest szczególnie potrzebna, po stronie, że tak powiem, strażników wolności, którzy nie narzekają, a mówią, będziemy mieli takie demokratyczne państwo, jakie sobie pokojowo wywalczymy. W związku z tym obserwują, prawda, co władza, czy lokalna, czy centralna proponuje. I reagują wtedy, kiedy proponuje rzeczy pod publiczkę albo podlizuje się grupom nacisku, a szkodzi wszystkim na dłuższą metę.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.